Stary, musimy powtórzyć sukces Legendary Duo.
Kurde, trzeba wrócić, nie?
Robimy comeback.
Comeback!
Ja mogę zrobić come w twoją dupę. Uderzam jej dupę, jakbym grał w baseball. Jestem jak Jason, pokażę wam, co to jest piekło. Let's go! To, co dla ciebie jest cegłą, dla mnie jest pestką, serio.
Ci raperzy są kopiuj wklejką. Od każdego mam większy bankroll. Skurwysynu, spoleruj mi berło. Czuję się jak pierdolony heros. Bez przerwy liczę swoje pesos. Suka zrobiła mi friendzone.
Mówią mi, że jestem mid, a sami słuchają Gen Z. Proszę, wyłączcie ten shit, jakiś obsrany hit. Wolę już Taylor Swift, robimy czysty hit. Dlatego jest mi gorąco. Mówisz mi, po co ten diss? Dlatego, że lubię ostro. Twój ziomo tego słucha, wylatuje w kosmos. Kosmita zielony jak Celtic Boston. Patrzy, krzyczy, czy to foice? Tak, to ten voice. Jestem w prime jak The Boys. W głowie ciągle tylko sos. W garderobie nowe clothes, a perfumy od Dior. Znowu stawiam nowy krok. Kiedy w końcu zrobię stop? Kiedy dopadnie mnie los?